A więc zabieram was na największy koszmar, jaki zobaczycie chyba na tym kanale przez horrorki, bo wstępujemy teraz w drzwi najstraszniejszego FNAFa z całej serii. Moim zdaniem jest on najstraszniejszy nie pod względem fabuły, tylko pod względem gameplayu. A więc dzień dobry, witam was serdecznie, jestem Arizona, a to jest kolejny FNAF, pierwszy odcinek z Five Nights at Freddy's cztery. Najbardziej koszmarny, może najbardziej, nie wiem czy lubiany przeze mnie, chyba nie najbardziej lubiany, najmniej chętny do grania ja byłem w to. Zawsze. Było to nawet straszne bez słuchawek. Raz zagrałem bez słuchawek w to. No i tak się dało wysrać tego. Nie słyszałeś jumpscare'a, po prostu sam obraz był w stanie cię po prostu odepchnąć na kilka metrów. Więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy tą rozgrywkę. Pięć dni do imprezy. Może będę tłumaczył od razu. Co on z- ci zrobił tym razem? Zamknął ci w, w twoim pokoju znowu. Ale nie bój się. Jestem tu z tobą. Okej. Więc jesteś tu ze mną. Dzień dobry. Yy, grałem już to. Nie za dużo, bo to była strasznie toporna gra z mojej strony. Bardziej opornie mi to szło. Nawet w, w pierwszej nocy da się przegrać. Więc to nie jest takie proste. To są moi przyjaciele. Zwiedzać nie możemy, więc może spróbujemy się wydostać. Czy to pukam? To ja pukam. Jutro też będzie dzień. Jutro i jest inny dzień. Może bardziej tak. A więc zaczynamy noc pierwszą. Widać misia. Ja sobie muszę przypomnieć, jak, jak to się gra. Nie chcę dostać jumpscare'a jak najszybciej. Chciałbym jak najmniej, więc tutaj mamy... Czekaj chwila. Press X to hide tips, control... Dobra. Czekaj, tu tak, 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 tak. Wyłączyłem kursor. Tutaj można chodzić pod shiftem, to się zamyka. Ok, czyli tylko trzy klawisze. Myszka i Control i Shift. Listen carefully, if you hear breathing, hold the doors. Ok, mogę sobie to schować. Wiem, jak się w to gra.
Może nie jestem w tą część jakimś prosem, ale na pewno. A więc mamy klasycznie dwoje drzwi, trzecią szafę i jeszcze miejsce za nami. Tam, gdzie mogą się spełnić fredziaki. Właśnie. Więc tutaj jest Foxy, Chica, Bonnie, Freddy. W takiej konfiguracji. A więc nasłuchujemy, podchodzimy do drzwi, nasłuchujemy oddechu. Jak go nie ma, możemy spokojnie zaświecić lampkę. Jak słyszymy oddech, nie świecimy, zamykamy. I jeszcze jest jeden, jeżeli nie słychać oddechu, lepiej nie zamykać drzwi, bo potem gra może cię ukarać za to, że niepotrzebnie to zamknąłeś. To są ogólne zasady gry. Ja się nauczyłem w międzyczasie, jak w to grałem, że najlepiej jest podążyć za odgłosami, odgłosami stóp, które wydaje Foxy i tam biec, aby jak, jak najdłużej pozostał poza naszym pokojem. Więc ja będę na pewno cicho, bardzo cicho będę się starał być, aby nie przegapić żadnego oddechu. Im dłużej wytrzymamy z Foxym bez nie tym pokoju, im bardziej go będziemy trzymać z daleka, tym większe prawdopodobieństwo, że wygramy i przejdziemy tą noc. I będziemy mogli spokojnie przejść do kolejnej. Ja już tutaj staram się już spokojnie wchodzić w tę rozgrywkę. Czasem trzeba pięć sekund nawet poczekać. A czasem nawet nie masz czasu tyle poczekać, a i tak dostajesz jumpscare. W kuchni Chica. Już przyszły? Nie. Słyszałem kuchnię, tak mi się wydaje. Jest najgorsze, że trzeba być cicho. Nie, i nie ma testowanego oddechu, jaki głośność sobie wybrać. To jest w kuchni, dlatego trzeba być bardzo cicho. Przez to nie wiem, jak bardzo, jak głośno sobie grę ustawić, czy albo ustawienia dźwięku.
Ja już nawet sam wstrzymuję oddech, jak, jak podchodzę do drzwi, żeby go wyraźnie słyszeć. Dobra, już się pojawili. Widać, bo, bo niego, wygoniliśmy go. Chica w kuchni. Po co tu idę? Chica jest w kuchni. Nie ma już jej w kuchni. Fredziu, wywalaj. Dobra, ona jest w kuchni. Powiedziałbym, że dobrze idzie, ale to jest właśnie ta niepewność, to jest najgorsze. To jest najgorsza część FNAFa. No jest w kuchni. Po lewej coś usłyszałem, że podchodzi chyba. Albo to moje serce po prostu. Fredzio już pierwszy się pokazał. Nie ma. Uff. Też nie ma. Jest, było rewelacyjnie spokojnie. O dziwo, nie spodziewałem się tego. Właśnie mnie martwiło najbardziej brak tych potworów niż sama postać, że są. Wtedy czułbym się trochę bezpieczniej. These are my friends. Okay. To są moi przyjaciele. Dobrze. Nie przestanie, dopóki go nie znajdziesz. Dobrze, pójdźmy sobie w prawo. Widzimy tu bardzo żeński pokój. Tutaj widać Mangle sobie leży. Over there. Tutaj?
Na szczęście wiem. O, mogę tu wejść? Nie mogę. Wyjść też nie mogę. I jest nasz starszy braciszek. Tomorrow is another day. Jutro będzie inny dzień. Jutro jest inny dzień. Kolejny dzień. Nie wiem, jak to tłumaczyć dokładnie. A to jest zabawa, zabawa z Plushtrapem. Skupię się teraz. Rusz się. Stary, wstań, tu dupsko i się rusz. Ludzie, ile ty będziesz tu siedział? Jest! <laughs> Ja nie mogę. <clears throat> A więc skipnęło nam dwie godziny, ale teraz jest jeszcze, jeszcze trudniej, bo oni już są od razu aktywni. Nie ma. Nie ma. Nie ma. To będzie cały komentarz przez całą grę. Dobra, pojawił się. Dobra, to były kroki, a nie. A nie oddech.
Okej, ona jest w kuchni. Chill, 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 boys. To Bonniego jest najbardziej, najbardziej niepewny, nie? Nie ma. Dobrze, dobrze, uciekaj, uciekaj, Chica. To jest Foxy. Wygoniłem go. Okej, to był właśnie oddech. To jest w kuchni, dobra. Foxy przebiegł na lewą stronę, mi się wydaje. Nie ma Foxy'ego w ogóle. Okej. Drugi Pokémon złapany. Znowu Chica, co ona tak agresywna? Wściekliznę ma. Uff, dobra, mogę odetchnąć chwilkę. Uff.
Dobra. Bardzo chciałem sobie już przerwę zrobić, ale mam taki dobry streak, że no, złapałem w sztrapa, nie dałem się złapać. Ech. Wyszedł bez ciebie. Wie, że nienawidzisz tu być. Jesteś dokładnie przed wyjściem. Jeżeli pobiegniesz, uda ci się. Pośpiesz się. Wbiegnij w stronę wyjścia. No. Tam. Nie? Jest za późno, pośpiesz się i znajdź inną drogę. Może ktoś cię... Może ktoś ci... Znajdź inną drogę i znajdź kogoś, kto ci pomoże. Wiesz, co się stanie, jeżeli cię złapią. Moje tłumaczenie jest naprawdę fenomenalne, tym bardziej, że czytać dzisiaj nie umiem. <clears throat> Możesz znaleźć pomoc, jeżeli przejdziesz obok nich. Musisz być silny. Będę silny? Nie jestem silny. Położyłem się, leżę. Przewróciło się, niech leży. Jutro też jest dzień. Chyba tak powinienem to powiedzieć. Nie wiem, czy mi się chce z tym laptopem, <laughs> bo już chciałem wyłączyć tę grę jak najbardziej. Dobra. A więc tak, jeżeli uda mi się go złapać, dalej będę przychodził, dalej będę nagrywał, a jeżeli nie, sobie zrobię przerwę. O, nie ten przycisk. Co? Ja sobie myślałem, że on jest po... <gasps> Lecimy dalej! Dobrze, a więc... Nie wiem, czy mi się uda. To będzie bardzo trudna noc. Dalej jeszcze nie przeszedłem. Czy się pojawiła? Zdaje mi się, że Fox jest po prawej.
Fox jest po lewej. Nie, bieg mi do szafy. Dobra, od razu ci ryj przymknę. Ty się przymkniesz, ja będę spokojny. Będę spokojnym duchem. Dobra, muszę zajrzeć do Frediaków. Może być w takim stadium. Odpowiada mi. Nie ma go. Prawie mi skliknąłem. Chica poszła, idziemy szybko do Foxy'ego. Zanim pirat się wkurzy. A piraci są bardzo niecierpliwi. Z lewej strony coś idzie. Muszę najpierw wygonić tych dwóch. Dobra, na styk. To były... To były kroki. Nic nie słyszę. Foxy, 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 Foxy. Mamy czas. Zróbmy to. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jest. Ty gnoju. Nie lubię cię. Szybko, Foxy. Bonnie podchodzi. Szybko pójdziemy do Bonniego i za chwilę wrócimy do Foxy'ego. Co jest? Nie działa mi. Nie chce mi nic zadziałać. Czy to jest koniec? Wciskam, ale nie chce działać. Ja zamykam oczy. Ja już, ja już nie patrzę. Zagowało mi grę całą. Nie, ja zdejmuję słuchawki. To jest G G. Zdejmuję słuchawki. Nie chcę tego patrzeć.
No nie udało się. <laughs> Przeszedłbym to, gdyby... Gdyby gra ze mną współpracowała, nie? Teraz mogę coś? Mogę. Nie mam pojęcia, co się stało. Naciskałem Control i Shift na przemian i nic nie działało, więc musicie się zadowolić z tym. Ja na przestrzeni się zdjąłem słuchawki, więc się obroniłem. Co i tak było, słuchajcie, dość dobrze, nawet jak je zdjąłem. Więc wolę chyba się nie przekonać, jaki będzie głośny, jakie będę miał założone. A więc myślę, że wam się ta seria spodoba. Będę przechodził wszystkie FNAFy, tak jak mówiłem. Security Breach przeszedłem, Sister Location nie do końca, bo jeszcze mi zostało minigierka Baby i z Ennardem i ewentualnie Custom Night, jak będę miał ochotę, będę je przechodził. Więc to mam załatwione. Kolejne doszło, dwie noce w Five Nights at Freddy's cztery, a wy wyczekujcie kolejnych odcinków. Na razie was żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.